Rozmowa dnia to program, w którym z gośćmi poruszam tematy związane z wydarzeniami społecznymi, politycznymi, gospodarczymi, ale też sportem czy kulturą. To często sprawy bieżące, ale zawsze dotyczące mieszkańców Pałuk. Anna Jarecka. Rozpoczynamy rozmowę dnia na falach Radia Żnin F M. Przy mikrofonie wita się z Państwem Ania Jarecka, a dzisiaj temat dedykowany i tym, którzy chcieliby swoją, swoje dorosłe życie może związać z tańcem, ale też dla rodziców tych dzieci, które gdzieś w tym tanecznym kroku już poszły. Razem ze mną pani Sandra Kruk, była tancerka Opery Nova w Bydgoszczy, aktualnie instruktorka zumby. Dzień dobry pani Sandro.
Dzień dobry, Pani Aniu.
Pani Sandro, ja zapytam, jak to się stało, że wybrała pani tak dru- tu, trudną drogę? O tych trudach będziemy też zaraz mówić, ale zapytam właśnie, jak to się stało, że, że w tą stronę pani poszła życiowo?
Przede wszystkim ym, zaczęło się od tego, że mając lat cztery pięć uwielbiałam tańczyć, kiedy mój ojciec grał na akordeonie. No, często gęsto było to na jakichś imprezach rodzinnych. Ja ubierałam taką chustę mamy, która była y, przeciągnięta srebrną nitką. Może do dzisiaj uwielbiam brokat <laughs> z tego powodu. Y, no i tak po prostu sobie tańczyłam do muzyki y, płynącej z akordeonu. No i później właśnie moja ciocia, y, która mieszkała, bo pochodzę z niewielkiego obecnie miasteczka, właśnie dostało prawo miejskie. Moja ciocia po moim jakby dłuższym, dłuższej rozmowie, że chciałabym iść w tą stronę, dowiedziała się, że jest szkoła baletowa, która w obecnym czasie była w Warszawie, znaczy ona jest tam nadal, ale po prostu no, później zmieniłam ją, więc poszłam do szkoły w Warszawie mając lat dziesięć, także z daleka od domu.
Był to pani wybór? Czy bardziej może właśnie pod naciskiem cioci, rodziców?
Nie, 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 to był mój, mój wybór.
Świadomy w wieku dziesięciu lat. Już wtedy.
Tak, to znaczy mm, chciałam bardzo tańczyć. Wydawało mi się, że szkoła baletowa to jest tak jak taniec towarzyski, gdzie troszeczkę się zderzyłam z inną rzeczywistością, bo taniec klasyczny jest bardzo wymagającym tańcem, gdzie wszystko robimy tak naprawdę nienaturalnie, tak jak mamy.
Mhm.
Trzeba wszystkie stopy, znaczy <laughs> trzeba stopy wykręcać, biodra, no nie jest to łatwą sprawą. Gdzie też nie można było się w, ta, w ówczesnym czasie wyżalić aż tak mamie, bo ten telefon, teraz są dostępne telefony komórkowe, wtedy to był jeden telefon stacjonarny na cały internat. I ciężko mi było, ciężko. Pierwszy rok miałam taki przepłakany, więc mama ze mną mieszkała w Warszawie, wynajmowała mieszkanie, ale już drugi i trzeci i kolejne lata to już był świadomy wybór, także.
Mhm. W którym momencie została pani sama? Czy mama do końca szkoły już z panią mieszkała?
Nie, nie, to był tylko ten pierwszy rok. Przez, jak miałam dziesięć lat, ona wtedy tylko przez, no przez te dziesięć miesięcy tak naprawdę mieszkała ze mną w Warszawie. To znaczy ona nie mieszkała, nie mieszkałyśmy razem, tylko ja mieszkałam w internacie, a ona mieszkała u takiej starszej pani, się opiekowała nią.
Mhm.
Ale była możliwość porozmawiania, tego kontaktu takiego.
Yy, tak, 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 tak. No a później już no, stwierdziła, że musi wracać do siebie i no było pytanie też postawione, tak, czy ja chcę dalej kontynuować tą szkołę, ale po prostu no już się tak wciągnęłam, że nie wyobrażałam sobie życia bez tego. No i, i powiem szczerze, że gdybym miała wrócić do tamtego czasu, to nie, nie zamieniłabym mojej drogi.
Mhm. Mhm. Bardzo wcześnie trzeba taką naukę rozpoczynać. Są ferie, dzieci korzystają z różnych takich zajęć dodatkowych, z różnych wyjazdów. Czasami może słuchają nas też właśnie rodzice takich dzieci, które marzą o tym, żeby ich dzieci zostały właśnie tancerzami, czy, czy tak jak pani baletnicą, bo to tak ładnie brzmi, baletnica. Ale tak naprawdę to pani życie młode, takie młodej osoby wymagało sporo wyrzeczeń, prawda?
Mhm, dokładnie, dokładnie.
Jak wyglądał taki dzień nastolatki, która trenuje taniec?
O, długa droga. <laughs> Więc ym, począwszy od mieszkania w internacie, na początku było nas siedem ym, w tej pierwszej baletowej, bo pierwsza baletowa to jest czwarta podstawowa w normalnej szkole. Mieszkałyśmy przez siedem, osiem dziewczyn nieraz w jednym pokoju, jeden wspólny, wspólny, wspólna łazienka, później wyjście wspólne do szkoły, ca, ca, cała ta droga, zawsze razem chodziłyśmy, najpierw z panią, potem już czym starsze osoby, tym, tym każde osobno. Osiem godzin w szkole i w, w, podczas tych ośmiu godzin lekcyjnych były codziennie dwie godziny tańca klasycznego, czyli dwa razy po czterdzieści pięć minut. Później w starszych klasach było dwie godziny tańca klasycznego plus dwie godziny na przykład tańca współczesnego. I tam czym wyżej, tym te, tych tańców dochodziło. Był taniec historyczny, taniec współczesny, taniec historyczny. Yy, tak, i to było wplecione między właśnie te zwykłe przedmioty, tak?
Także zajęć sporo. No to... Mhm.
Matematyka, język polski, język angielski, wtedy również był język rosyjski na zmianę. Także między te zwykłe lekcje był wpleciony jako obowiązkowy taniec klasyczny. Niech nikt sobie nie myśli, że taniec klasyczny był raz w tygodniu, tak? Tylko to była codzienna praca, bo to jest już praca zawodowa.
Mhm.
To nie jest taka, y, <laughs> często gęsto spotykałam się, jak już pracowałam w operze, czy czym na co dzień się zajmuję? Mówię, że tańczę w operze. No dobrze, no tańczysz, ale no i, a, no dobrze, ale jaka to jest twoja praca? Ja mówię, no to jest zawód tancerza, tak?
Mhm.
Ja mam dyplom sceniczny, który właśnie po dziewięciu latach szkoły, bo szkoła baletowa trwa dziewięć lat, ukończyłam z dyplomem zawodowego tancerza, później dostałam angaż w Operze Nova.
Mhm.
No i tak to właśnie się zaczęło.
A, a jak wygląda na przykład takie, takie prozaiczne dla nas normalne czynności, typu na przykład spotkanie się ze znajomymi? Czy był czas na tych znajomych w takim tym młodzieńczym życiu, ale później też tym dorosłym, kiedy już pracowała pani jako tancerka właśnie opery Nova?
To przyznam szczerze, że tutaj życia prywatnego tak naprawdę nie ma. Jeżeli chodzi o pracę w teatrze bądź operze, tak jak my tutaj mamy najpiękniejszy budynek w Kujawsko-Pomorskim, a nawet i w tej <laughs> części bym powiedziała Polski.
I teraz jeszcze rozbudowuje się.
<laughs> Tak, tak, o ten czwarty krąg. Więc to jest tak, praca tancerza jest to cztery godziny rano, cztery po południu, od dziesiątej do czternastej, później mamy przerwę i od osiemnastej do dwudziestej drugiej, w zależności czy mamy spektakl, czy mamy próby. Próby są codziennie, rano, wieczór. Spektakle, no to w zależności od repertuaru, który, który zostanie wcześniej ustalony, więc tak naprawdę nie ma czasu na życie prywatne. Ja tak naprawdę dwadzieścia dwa lata przetańczyłam w operze i nie miałam innych <laughs> znajomych jakby spoza mojego grona. Kiedy tak, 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 bo ja nawet nie miałam czasu na, kolokwialnie mówiąc, jakiekolwiek imprezy, bo jak wychodziliśmy, no tak, sobota, niedziela są spektakle, kończymy spektakl o dwudziestej drugiej, nawet w Sylwestra, dwa koncerty sylwestrowe i gdzie tu lecieć, no to najszybciej, no to szybka jakaś domówka ze, ze znajomymi z opery i, i no wszystko.
Czyli wszyscy tancerze i tancerki. I z powrotem na trening.
<laughs> Tak.
O której się zaczynał pani dzień i o której się on kończył?
Zazwyczaj byłam już w operze o godzinie dziewiątej, dziewiąta z minutami, ponieważ trzeba się przebrać, rozgrzać i o godzinie dziesiątej każdego dnia, oprócz poniedziałków, właściwie od, od, od wtorku do soboty to jest lekcja klasyki od dziesiątej przez półtorej godziny, tak, do jedenastej trzydzieści, potem przerwa piętnaście dwadzieścia minut i idziemy dalej na próbę. I do, do godziny czternastej.
Więc tak naprawdę dzień za, zapakowany tymi zajęciami i, i tak jak pani wspomniała, brak czasu. Natomiast to, co jeszcze pewnie zainteresuje naszych słuchaczy, bo często widząc baletnicę przed oczami widzimy piękny strój, nie wiem jak dokładnie się nazywa ta spódnica.
To jest paczka klasyczna.
<laughs> Tak.
<laughs> Paczka klasyczna i paczka romantyczna, a romantyczna to jest ta dłuższa, taka, taka właśnie z okresu romantyzmu.
Ale każdy zna baletki.
Tak, baletki puenty.
O, więc tu o to, o to specjalne obuwie zapytam, bo często oglądając gdzieś jakieś reportaże dotyczące baletu, faktycznie mówi się o tym, że, że te nogi baletnicy później po tych wielu latach przetańczenia są jakieś zniekształcone. Czy faktycznie tak jest? Czy te baletki uciskają tą stopę, są niewygodne i trzeba naprawdę przycierpieć?
To znaczy, jeżeli chodzi o baletki, one są bardzo mięciutkie, więc baletki raczej nie. Ale jeżeli chodzi o puenty, no to czubki puent już są bardziej sztywne i faktycznie jak mamy całe ciało na tych palcach, One może nie są <laughs> jakoś zdeformowane. Nie chcę tutaj żadnej dziewczynki wystraszyć, <laughs> ale na pewno jest poniekąd problem z haluksami, tak? Bo to jest tak samo jak w butach ciasnych. Jeżeli mamy but ciasny, to ten palec gdzieś duży ucieka i wtedy haluksy powstają, ale to nie każda tancerka tak ma. Fakt faktem, że przy tych puentach też palce mniejsze najczęściej są pozdzierane, więc trzeba sobie wspomagać różnymi żelami takimi ochronnymi albo właśnie, żeby oklejać te, te paluszki, żeby po prostu się tak nie zdzierały.
Mhm.
No niestety, niestety to nie jest, nie można tego uniknąć, w, jeżeli chodzi o taniec klasyczny, tak? Bo puenty są i, i, i trzeba te palce chronić.
To tak samo nie można uniknąć diety zapewne.
O, też, też miałam <laughs> z tym do czynienia.
Mhm. No właśnie, jak to wygląda?
Tak.
Bo często też się mówi o, o zawodzie tancerki, baletnicy właśnie, czy modelek, czy tam, gdzie trzeba jakby wyeksponować to ciało. O tym, że, że często trzeba zwrócić uwagę na to, co się je, ile się je. Czy, czy, czy w ogóle jakby ta dieta to jest taki nieodłączny element też życia? Właśnie tancerek?
Tak, dlatego że najważniejszy jest tak naprawdę wygląd wizualny, bo ktoś może ważyć, nie wiem, sześćdziesiąt kilo, jako już mówię dorosła tancerka. To jest tak, można powiedzieć, dos-, dość sporo, ale na przykład może być to osoba wysoka, która ma metr osiemdziesiąt, także ta waga tutaj, no nigdy nas nie ważono i w tabelki nie wpisywano, ale wygląd wizualny na pierwszy rzut oka jest bardzo istotny, tak? Yy, dziewczynki, a potem tancerki nie mogą mieć dużych piersi, dużych bioder, to jest już nie, nie pasuje jakby w kanon te, tego baletu. Więc no tutaj jest akurat taka fizjonomia, że no z tym się już nie da nic zrobić, tak, bo nie będziemy się obwiązywać jakimiś bandażami, żeby te piersi zmniejszyć, ale jeżeli chodzi o tą dietę, to faktycznie no, najlepiej, żeby była lekko strawna. No i wiadomo, że jak ma się intensywny wysiłek, no to człowiek się nie naje, bo będzie ciężko i to też nie jest...
I partner nie podrzuci.
Tak, ale to tak samo myślę jak sportowcy na boisku, że oni nie jedzą przed, przed treningiem jakoś specjalnie dużo, tylko dopiero jak już ten organizm się troszeczkę wyciszy. No i często, gęsto to jest wieczorami po, po próbie, tak?
Mhm.
Po, po wieczornej próbie.
Pani Sandro jest też pani mamą, więc kiedy się pojawiło to macierzyństwo, jak pogodzić macierzyństwo z taką pracą?
No ja tutaj szybko bardzo do pracy wróciłam, bo moja córka miała raptem pół roku, kiedy wróciłam. Generalnie miałam problem, z, żeby wrócić do formy, jeżeli chodzi o dietę, bo ja lubię słodycze bardzo. <laughs> Bardzo nie da się tego ukryć i tak mówię, że codziennie od jutra już ich nie będę jadła, ale niestety jest to moja taka zmora, z którą nie mogę sobie uporać, nie mogę się uporać.
To ja tak samo.
Więc chciałam po prostu szybko schudnąć, bo przytyłam w ciąży dwadzieścia kilo, to było strasznie dużo dla mnie. W ogóle nawet nie byłam świadoma tego.
A w ogóle y, Miała pani takie rygorystyczne, te, takie momenty w życiu, kiedy ta dieta faktycznie była u pani rygorystyczna?
No u mnie aż tak nie.
Ale zna pani osoby, które faktycznie gdzieś tam wpadały w różnego rodzaju choroby.
Tak, że się, tak, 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 że się głodziły, ale to już y, miałyśmy taką jedną dziewczynę, y, która tutaj właśnie pracowała też w operze, ale no po pół roku zabrali ją rodzice stąd, bo po prostu już widać było, że ona nie ma siły nawet y, ćwiczyć.
Mhm.
Więc no snuła się na nogach i no jeżeli już dziewczyna się potyka o swoje nogi, no to nie jest naj, najciekawszy stan.
Mhm. A też ktoś sprawuje nad wami taką opiekę właśnie w tym kierunku, żeby, żeby to wszystko było w granicach rozsądku?
Nie ma takiej osoby odpowiedzialnej. Jeżeli chodzi o, o internat i o dzieci, które mieszkają w internacie, to jest intendentka, która układa tak naprawdę posiłek dla wszystkich i raczej ona tego bilansu pilnuje. No jeżeli chodzi o zawodowych tancerzy, no to każdy już indywidualnie, tak? Mają albo swoich dietetyków, jeżeli faktycznie ktoś sobie nie może poradzić już z dietą albo nie daj Boże na coś chory jest, jakąś insulinę, insulinoodporność ma, no to wtedy już wchodzi tutaj dietetyk, ale to już każdy w swoim zakresie.
Mhm. Więc pani miała te dwadzieścia kilogramów po ciąży i jak pani sobie radziła z, z tymi nadprogramowymi kilogramami, bo przecież trzeba wrócić do pracy.
No, dlatego tutaj ciężka praca musiała wejść od razu na wysokie obroty. No i powoli, powoli oczywiście mniej trzeba było jeść niż organizm tego potrzebował. No i tak naprawdę to całe życie się tutaj borykałam z, z, tymi, z tą nadwagą. No teraz z perspektywy czasu, kiedy już nie tańczę, a nie tańczę od czterech lat, to wtedy jak patrzę na zdjęcia, znaczy teraz jak patrzę na zdjęcia wtedy, <laughs> w tamtym czasie, to mówię, Boże, jaka byłam szczuplutka.
Mhm.
No ale na tamten czas, no niestety, ale wiecznie miałam z tym problem.
Udało się pogodzić to wychowanie dzieci z, z pracą właśnie w balecie, w, w, te, w operze?
Jest to, jest to ciężki temat dla mnie, bo tak naprawdę nie było mnie, kiedy moje dziecko dorastało. I kiedy mieliśmy swego czasu wyjazdy za granicę, to na przykład była teściowa, pochodziła z Białorusi, także jak mnie nie było przez półtorej miesiąca albo dwa, to po prostu ja nie rozumiałam, co moje dziecko z, z o czym z teściową, nie to, że rozmawia, bo wtedy miała dwa latka, ale po prostu wykonywała jej polecenia, wszystko po rosyjsku, jak właśnie mówiła do niej, to ona bardziej po rosyjsku rozumiała niż po polsku, bo bardzo długi czas z nią przebywała, wtedy, kiedy właśnie byłam na wyjeździe.
Mhm, mhm. Więc te dzieci nie wychowywane w sumie przez panią, tylko przez rodzinę.
Tak, przez byłą teściową, przez mojego tatę poniekąd, ale też przez obcą panią, która tak naprawdę no, bardzo mi też pomogła.
Bo z tego co wiem, też mąż też był tancerzem.
Tak, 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 tak. Tak, właśnie pracowaliśmy razem i dlatego nie było po prostu czasu dla, dla tego dzieciaka, bo ciągle gdzieś mijaliśmy się z tym dzieckiem w domu i między naszą opiekunką, no i takim życiem właśnie prywatnym.
Rodzice tancy. Mhm. A dzieci też idą w tym kierunku?
No moja córka bardzo chciała, ona nawet statystką kiedyś była w operze, tam do jednej z oper. Bardzo chciała tańczyć, ale ja jej tutaj odwodziłam bardzo od tego tematu, bo wiem, z czym to się je i po prostu nie chciałam, żeby w to szła.
Mhm. Mhm. A gdyby miała Pani taką możliwość wyboru po raz kolejny, to po przejściu iluś tam lat z baletem w swoim życiu, zdecydowałaby się Pani ponownie na, na ten balet?
Tak, tak, ja już się nad tym zastanawiałam niejednokrotnie, niejedno, tak, niejednokrotnie, bo ja jestem taka mm, dosyć ambitna, zawzięta, zaangażowana i jak ktoś mówi, że czegoś się nie da, to ja w to po prostu nie wierzę, dopóki sama tego nie zrobię.
<laughs> Własnemu dziecku nie. <laughs>
Tak już się niejednokrotnie zastanawiałam nad tym. Wróciłabym pomimo tych wyrzeczeń, ciężkiej pracy, rozłąki z rodzicami. No bo umówmy się, dziecku dziesięcioletniemu, gdzie byłam trzysta kilometrów od domu, nie było łatwo, tak? A teraz mają dzieci telefony komórkowe, więc jak im smutno, może sobie wziąć telefon, zadzwonić do mamy.
Mhm.
Wtedy tak nie było.
No już teraz są wideorozmowy nawet.
To już właśnie nie wspomnę.
Tak. A w, w jakim wieku, Pani zdaniem, dzieci powinny zaczynać tą naukę? No właśnie, tańca.
Jeżeli chodzi o, jak, jak faktycznie ktoś myśli o takiej drodze zawodowej, to na pewno rozciągać się. <laughs> Teraz prowadzę właśnie grupę dzieciaków, które na łyżwach jeżdżą i widzę właśnie, gdybym była wtedy na, na, na ich, tak, na ich miejscu, to na pewno bym miała tą większą świadomość, bo one y, mieszkają w, w wielkim mieście, mają możliwość y, uczęszczania na łyżwy. Ja wtedy takiej możliwości nie miałam, więc ja tak naprawdę w wieku dziesięciu lat bardzo późno zaczęłam się rozciągać. No dla takiego dziecka jest dużo ciężej niż dla młodszego, który ma jeszcze wiotkie jakby takie gumowe te stawy, zawsze się śmieję.
Mhm.
Y, Więc dzieciom, które mają sześć siedem lat, myślę, że to jest tak optymalnie, a nawet jeszcze wcześniej.
Mhm. E, wspomniała Pani tutaj, że, że cały czas gdzieś tam ma Pani kontakt z tym baletem, czy, tak?
Tak, tak, tak.
Nie porzuciła jednak Pani.
Yy, tak, pogniewałam się na balet przez rok czasu, ale później bardzo zatęskniłam, dlatego wróciłam do tańca w, na początku w formie jakby tańca towarzyskiego, szukałam swojej drogi. Teraz tak, mam, prowadzę grupę dzieciaków od siódmego roku do tak naprawdę dwudziestego siódmego łyżwiarzy. Pracujemy nad, nad pozami, nad ruchem, nad wykonywaniem jakby tańca, no bo to na lodzie też jest im bardzo potrzebne.
Też zrobiłam taki research za pierwszym razem, kiedy się spotkałyśmy, że, że ma Pani grupę tancerzy, którzy naprawdę odnoszą sukcesy na tej arenie międzynarodowej.
Tak, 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 tak. Są, są to niesamowici ludzie, naprawdę bardzo się dużo od nich uczę.
Tak, ta, naj, ta najstarsza para właśnie, dziewczyna ma dwadzieścia dwa, chłopak ma dwadzieścia siedem. To jakby pani zobaczyła na lodowisku, jak oni jeżdżą, porównanie między takimi dzieciakami, które zaczynają, które tak naprawdę dreptają po tym lodzie, a już którzy wchodzą na lód i po prostu wow. Ja byłam właśnie...
Ale tutaj też są podobne wyrzeczenia jak i w balecie, prawda?
Tak, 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 tak. Oni też malutko jedzą właśnie, czasami podwożę jedną z, z par do domu, bo jedziemy w tym samym kierunku, to właśnie pytam się, czy oni coś dzisiaj jedli, bo dziewczyna naprawdę jest bardzo smukła. Yy, mówi, tak, pani Sandro, no troszeczkę tam zjedliśmy, ale tak naprawdę to dopiero teraz, a była godzina dwudziesta pierwsza, tak naprawdę to teraz jedziemy przygotować sobie yy, porządny obiad i idziemy spać, bo o czwartej trzeba wstać i o szóstej na lodzie się spotykamy na nowo.
Więc bardzo dobrze pani rozumie to, co oni teraz mają.
Tak, dlatego ja ich bardzo podziwiam, bo po prostu jak patrzę na nich, to widzę siebie, że są to ludzie zmotywowani, zaangażowani i tak naprawdę już jak oni mają po trzynaście lat, może już nie mówię o tych dziewczynkach, które mają po siedem, no chłopcy też mają po siedem. Te dzieciaki jeszcze tak naprawdę bawią się tym, ale, ale jeżeli chodzi właśnie o te starsze, to one po prostu wiedzą, po co tam są.
A kiedy pani zdecydowała o tym, że, że kończy pani tą przygodę zawodową z baletem, z tańcem w Operze Nova, że, że bierze pani ten w cudzysłowie rozwód?
To był taki splot nieszczęśliwych wydarzeń, bo podczas przygotowywania się do jednego ze spektakli złamałam palca u ręki. Przez <laughs> dwadzieścia dwa lata mojej kariery w operze nigdy nic sobie nie złamałam i na stare lata, śmieję się, musiałam sobie złamać palec. Kiedy sobie złamałam ten palec, zaczęłam właściwie taki program do przekwalifikowania się, bo no, nie wiem, czy pani wie, że nam emerytury odebrali i tak naprawdę tancerka klasyczna, która robiła szkołę, niejednokrotnie ma studia też z, z tańca, nie może otrzymać emerytury baletowej, tylko musi pracować tam, nie wiem, do sześćdziesięciu pięciu teraz, tak? Kobiety muszą pracować.
Mhm. Tak, tak.
No, no to ja sobie takiej tancerki
A w, w którym wieku przechodzi się na taką emeryturę tan- dla tancerek?
kiedyś, to było tak, wiek emerytalny, czyli czterdzieści lat, y, trzeba było mieć, kobieta czterdzieści lat i piętnaście lat na scenie tego tańca zawodowego. Także ja już tu śmiało bym mogła parę lat na emeryturze, no ale niestety musiałam się przebranżowić. Ale na szczęście y, mamy takie wsparcie finansowe i tak mi po prostu to gładko poszło, że no, śmieję się, że to po prostu dar od Boga. <laughs>
<laughs> Za te wytańczone lata.
Tak, tak, tak.
Więc teraz y, oprócz tego, tej, oprócz tej pasji związanej z baletem jest jeszcze inna praca zawodowa.
Tak, tak, tak. Teraz zupełnie w innej branży pracuję, w sprzedaży handlowej, także jak chodziłam na szkolenia, kursy, to po prostu przecierali oczy ze zdumienia w ogóle, co ja tam robię. Także no, jestem bardzo <laughs> dobrym przykładem, że można, że można i podczas kowida też niejednokrotnie pisałam posty na takim portalu biznesowym, gdzie też no, niejednokrotnie słyszałam, że Można, można i trzeba być elastycznym w każdym wieku. Nie można trzymać się bardzo kurczowo jednej pracy, bo człowiek nie widzi tak naprawdę świata poza nią. Ale tak jest.
Ale pani tą perspektywę sobie świetnie tutaj znalazła.
Sama, sama siebie podziwiam za to, że, że, że tak można.
Gdzie pojawiła się zumba w takim razie?
A zumba, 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 zumba do mnie przyszła to już jakieś trzy czy cztery lata temu. Potańczyłam sobie u jednej dziewczyny i tak naprawdę później stwierdziłam, że chyba to, jest, to nie jest to i poszłam na taniec towarzyski. Na tańcu towarzyskim też tam trafiłam do takiej, też znowu z przypadku, do takiej grupy, która jeździła na występy i na zawody. No i też byłyśmy dwa razy na zawodach, wygrałyśmy, bo to była taka grupa dziewczyn. No i tam miałyśmy po, po, po trzy, cztery układy. No, ale stwierdziłam, że chyba też to nie jest dla mnie. Wróciłam znowu do, kole, do no teraz to już koleżanka, tak, do koleżanki z powrotem na zumbę. No i tak stwierdziłam, że mogłabym to robić sama ja, <laughs> jako instruktor, ze swoimi dziewczynami, które przyjdą do mnie, będą chciały potańczyć ze mną pod okiem profesjonalistki.
Mhm.
Bo ja skupiam się właśnie na dziewczynach i na tym, żeby one poprawność ćwiczeń robiły, a nie, żeby nie był to spęd, żeby one czerpały przyjemność, poznały się, to są grupy też mniejsze w tej chwili. No i tak wróciłam do zumby i z zamiłowania to chcę kontynuować.
I pokochała pani po którymś razie w końcu.
Tak, bo muzyka jest po prostu super. Jest raz wolniejsza, jakaś bachata, salsa i takie muzyki mi właśnie odpowiadają.
Mhm.
Takie tempo.
Jakie plusy płyną z takiej zumby?
Raz na pewno poprawa humoru.
Bo to mogą... Tak, no to, to, to zdecydowanie chociażby przez tą muzykę, którą słyszymy w tle.
<laughs> Tak, nabieranie na pewno kondycji. Jeżeli ktoś będzie stale na zajęcia uczęszczał, jest, będziemy wchodzić na spalanie, bo y, układy są różne. Zaczynamy od rozgrzewki, potem przez płynie to na raz wolniejsze tempo, raz szybsze, y, więc y, na pewno kilogramy się zrzuci przy okazji, bo to jest wszystko przy okazji, tak? Jeżeli chce ktoś uczęszczać na zumbę, to tak, tak, tak.
Najpierw ma być ten fan.
I żeby tu się dziewczyny nie zrażały, bo jak ktoś słyszy, że idzie na zumbę, to on musi umieć tańczyć, a to nie musi umieć. Mam osoby, które nigdy nie chodziły na żaden ruch, na żaden sport i nagle się świetnie bawią. Więc dla mnie to jest mega satysfakcja, że ktoś przychodzi do, do mnie na zajęcia i się cieszy z tego, jakie kroki małe poczynił.
Także pani Sandra swoją, swoim profesjonalizmem i doświadczeniem na pewno zagwarantuje wam nie tylko tę tą stronę taką doskonalenia siebie w, w, właśnie w zumbie, ale też tą pozytywną rozrywkę. Jest pani Spod Bydgoszczy. Pracowała Pani przez wiele lat w Bydgoszczy. Pojawiła się Pani w Żninie.
Tak, tak. <laughs> Też, też przypadkiem, widzi pani, całe moje życie to praktycznie... Nie, no nie, przypadków mówią, że nie ma. Tak, zaczęłam, ale tak naprawdę to trafiłam tutaj przez posty na Facebooku i oznaczanie koleżanek, z którymi ćwiczyłam, które <clears throat> tutaj w Żninie pracują. No i jedna drugą zobaczyła, podpatrzyła, zapytała, że ona też by tak chciała. No i tak tutaj sobie przyjechałam. Na początku mi załatwiono jakby tutaj tą salę. Załatwiono w sensie takim, że ktoś już miał tu jakieś wejścia, więc słuchaj, kosztuje to tyle, tyle. Chciałybyśmy do ciebie przyjść, spróbować, zobaczyć, czy to będzie dla nas taki ruch. No i tak się zaczęło.
I tak się zaczęło i bardzo nam miło, bo przy okazji spotkałyśmy się u nas w studio <laughs> Radia Żnin. Temat zupełnie inny, ale właśnie kończąc ten wątek baletu, o którym zdecydowała się Pani dzisiaj u nas opowiedzieć, to bo dużo takich negatywnych jakichś informacji, że to, to praca pełna wyrzeczeń, poranne wstawanie, mało jedzenia, zero słodkiego. A jakie pozytywy Pani widzi z takiego zawodowego tańca, które pojawiły się później, w, przejawiały się w tym Pani życiu już dorosłym?
Pozytywy takie, że jak idę, to wszyscy wiedzą, że na pewno coś ćwiczę, <laughs> bo jestem bardzo prosta. Nie, to tak śmieję się. Pozytywy. Powiem szczerze, że ja tych negatywów nie widzę. I tu po prostu nie wiem, co powiedzieć, bo dla mnie taniec, taniec, yy, tak, też, ale ja po prostu potrafię sobie radzić w życiu.
Dyscyplina?
Ja się nie poddaję, nie szukam problemów, tylko raczej skupiam się na rozwiązaniach.
To może jest kwestia tego też, że musiała Pani sobie poradzić w tym młodym wieku, będąc sama w szkole baletowej.
Tak, zostałam rzucona na głęboką wodę, ale ja nikomu nie mam tego za złe, bo to był mój wybór.
Mhm.
I tak naprawdę, tak jak w, na początku wywiadu mówiłam, że ja bym tam wróciła.
Mhm.
Pomimo wszystko.
Pani Sandra Kruk była tancerka Opery Nova w Bydgoszczy, a teraz instruktorka zumby w naszym mieście. Bardzo dziękuję za rozmowę i za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Rozmowa dnia to program, w którym z gośćmi poruszam tematy związane z wydarzeniami społecznymi, politycznymi, gospodarczymi, ale też sportem czy kulturą. To często sprawy bieżące, ale zawsze dotyczące mieszkańców Pałuk. Anna Jarecka.